Średnia arytmetyczna zestawu 6 liczb jest równa 5. Wynika stąd, że no średnia, czyli musimy po prostu to pododawać, tak? Czyli mamy 2x dodać, no i teraz już tu spróbujmy sobie, tu mamy 10, 18, 29, 39, 42. 42. No i średnia arytmetyczna to suma liczb podzielona przez ich ilość, czyli mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6. I wiemy, że to ma być równe 5. No i mamy stąd wyliczyć x. Całkiem proste równanko, więc najpierw mnożymy przez 6. Wyjdzie nam 2x dodać 42, to się równa 30. I teraz 2x to się równa 30 odjąć 42, czyli 2x jest równe minus 12. Podzielimy przez 2, czyli x jest równe minus 6. Czyli odpowiedź C.